Słyszysz? No weź coś wymyśl.
Burger.
No weź nie śpij.
Czemu?
Nie wiem.
Nie ma czemu.
No nie będę miała... Ja mam czas, chcesz? No weź, zrób zupę.
Po co?
No to z mózgiem.
Ziemia!
Sama sobie śpi.
Nie nagrywasz tego?
Nie.
Dobrze.
Ja co?
Tak się tylko.
Boż.
Bo ja śpię.
Chciałam ci zdjęcie zrobić.
Ja możesz machnąć.
No weź mów coś.
No mówię.
Ale co?
No wszystko.
No mów.
No mówię.
No mów.
Ale co?
Nie wiem.
No więc właśnie. Przecież mówię.
Nic nie mówisz.
Mówię.
Nie.
Mówisz, że nie mówię, a mówię.
<laughs> Boże, ale że w jakim kontekście, przepraszam bardzo?
W tym samym co ci mówiłam.
Aha, aha, okej. To powiedz.
Co chcesz, pederasto?
Ile masz lat?
15. Ej, a ja mówiłam tak na odwal się i trafiłam. Bo ja nie myślałam, co mówię.
<laughs> O Boże, a myślisz czasem?
Aha.
A o czym?
O wszystkim? O nim, o nim. No i takie tam. <laughs>
O jakim nim? Opowiedz mi o nim.
O Łukaszu?
No.
Czy... No.
Aha, dobra. <laughs> O Boże. Dobra, to się wytnie.
No Łukasz, mam tu gdzieś jego zdjęcie, ale nie chce mi się szukać, gdyż śpię.
<laughs>
Łukasz. O, Łukasz to Łukasz. Jest Łukaszem wyłukaszowanym. Edukuje się w gimnazjum numer sialalala. Nie będę podawała nazwy, bo jeszcze się zrazisz czy coś. No.
Tak wiem, 42 w Łodzi.
No, mówię. Nie mów nikomu.
Dobrze.
No. Nagrywasz?
No. <laughs> Już od dawna.
No więc co dalej chcesz wiedzieć o Łukaszu? Łukasz jest Łukaszem i ma 4 psy.
Ta.
No.
Boże, ale zoofil.
<laughs> Co to mówią?
<laughs>
To jest zoofilem, ale szczegół.
Powiedz coś na swój temat.
Na mój?
No.
Ach, jaka ja piękna. <laughs>
Co lubisz robić w wolnych chwilach?
W wolnych chwilach, a są takie... Ach, o, lubię chodzić na kurczaka w wolnych chwilach.
Z kim?
A nie wiesz.
Iść, będę. A oprócz tego?
Oprócz tego lubię jeść kurczaka.
<laughs> Oprócz tego? Lubisz coś oprócz jedzenia? <laughs>
No tak, czytać książki. O kurczakach.
Ta. <laughs> Oh my god.
Joke. Lubię jeździć tam i z powrotem. W ogóle mój dom znajduje się na krańcówce, gdyż tak stwierdziła ostatnio moja koleżanka.
O Boże.
To straszne.
A dlaczego tak stwierdziła? O Boże.
No to ja tam przebywam, czekając na ciebie.
<laughs> Na jaką ciebie? Mnie tu nie ma. Jesteś tylko ty i twoja przestrzeń.
Ej, robisz się na psychologa?
No jakiego psychologa, przepraszam bardzo?
No bo mówisz, że ciebie tu nie ma, zachowujesz się, jakbym była psychicznie chora.
<laughs> Bo jesteś!
Nie jestem.
Masz problemy emocjonalne, zaburzenia mimiczno-psychiatryczne.
Możesz mnie ssać.
Co ci stać? To ty masz coś do stania? O Boże, jakie to ciekawe, gdzie?
See my ass.
Przepraszam bardzo. O Boże, jakie to interesujące. Opiszę to na blogu.
Na opisie albo w zeszycie ewentualnie.
Nie, nakręcę o tym film.
Emocjonalne.
No. No powiedz coś jeszcze.
Mała księżniczka. No. Jestem głodna.
A jaki robimy ten nick w końcu?
Albo M, albo N.
Czyli...
Malinki, malinki, albo no wiadomo.
Aha. Ej, zapytamy się Żani, co myśli o malinkach. Co myślisz o Żani?
Spoko las. Polubiłam ją od pierwszego wejrzenia, czy coś.
Boże, co żal.
No.
Zakochałaś się.
No.
O nie, to straszne.
No.
Boże, opiszę ten blog.
A masz blog?
No raczej.
Masz fotoblog, debilu. A to jest różnica i co się mądrzysz. No,
Co żal.
Tak.
Chciałabyś.
Nie.
Tak.
Wręcz przeciwnie.